On ma dwa miliony na TikToku.
Ale czego? A, na TikToku.
Obserwujących.
A ty ile masz?
Ten to jest ten.
Łatwo gang.
No, to właśnie on.
Widzisz? Można się nowych rzeczy dowiedzieć, Ignacy.
Można Można.
<laughs> Stadion w Legionowie. Czuję się jak teraz taki turysta, nie? Taki zgret już z tą kamerą i tak. Stadion w Legionowie, zobaczcie, zwiedzamy tutaj.
Tak.
Kamera się sformatowała. Tak, to można przeskakiwać na tę kamerę.
Nagrywaj vloga.
Yeah. Siema.
Z kim? Ze mną?
A, ty jesteś bardziej znany.
Eee.
Ile soku w soku?
Tłoczony z miąższem, ale niestety produkt pasteryzowany. To właśnie tak, widzowie. A nie, poczekaj, bo smartfony widać. Jesteśmy w dwa tysiące piątym roku na skateparku w Legionowie. Przed chwilą został zbudowany.
Serdecznie pozdrowienia dla Mikołaja.
Nie wiem, który to jest rok ten skatepark? Jakoś właśnie dwa tysiące szósty, siódmy chyba on był postawiony.
Pozdro, pozdro serdecznie od
Tak?
Pamiętam, no?
Ja nie wiem, miałem wtedy ze trzy lata.
No to ja też nie pamiętam, jak go nie było. Albo pamiętam, jak był super nowy i przyjechałem pierwszy raz na, jeszcze na, na rolkach. Była polewka z rolkarzy, dla nas deska jest lepsza. Pozdrowienia Adam Aksamit. Adam Aksamit. Jedyny rolkarz, jakiego znam.
Pozdro dla Adama Aksamita od dobrych chłopaków z Legionowa.
Tak. Właśnie tak, właśnie tak.
Myślisz, że mógłbym grać młodego Kopczyka w filmie dokumentalnym?
Myślę, że tak. A ja, Kopczyk jeszcze nie jest postacią na vlogach. Paweł Kopczyński L S.
No nie. Czemu?
Shoutout Paweł Kopczyński L S.
Trzeba...
Trzeba by było nagrać wywiad z Pawłem Kopczyńskim. Chociaż nie, no Adam wspominał też o Pawe-, Pawle Kopczyńskim L S. Wielkie pozdro Paweł Kopczyński L S. Teraz ci pokażę, kto to.
No to.
Legionowskiego rapu, który zawsze będzie grał, tylko dla dobrych chłopaków. Szanujesz te słowa, podnieś ręce w górę.
Dobra. Ocena skateparku.
Co?
Ocena nowego skateparku. Właśnie otworzyli.
O, możemy iść na nowy skatepark, właśnie, ocenić. Ciekawe, czy może...
A, na nowy. A ja kurwa roleplay robiłem.
A, dobra, nowe, <laughs> zapomniałem.
<laughs>
Tak, to jest nowy skatepark, wybudowali go miesiąc temu. Dobry, no. Tej rampy nie ma. Jest późna noc, ja mam rozterki na głowie. Próbuję unieść front, poderwać lwa pokolenia, nie wiem jak. Tej rampy jeszcze nie ma.
To jest glitch.
Długie noce, gdzie jest dzień, by poprzerywać smutne sny? Mam za mało odwagi, przynieś mi więcej jej. Tu, gdzie nie jeden chłop zmarnował swój talent, bo zamiast trenować to popijał dragi browarem. To jest outbar. Tutaj się na frytki chodziło, jak był mama dała piątaka.
Na skatepark się jeździło na skateparku i się chodziło na frytki za piątaka.
Piątaka. Za piątaka to nieźle, teraz pewnie zadychę.
No. No, bo to kiedy było? dwa tysiące jedenasty, nie?
Na lasce, młody pasterz, powiedz panie, jak mam dobierać swe sample. Słucha mnie tłum, kiedy wersy kładę jak kawę na ławę. Pogubiłem całe takty nut, powiedz, czy je jeszcze znajdę. Graliście na W F tutaj?
Tutaj, no.
Ta, tutaj.
Czasem tutaj, ale czasem też tam. Różnie. Wzięli na zawody przełajowe, ty. Baśka mnie wzięła na zawody przełajowe.
No jo.
Eee, w jakie powiatowe, to siedemnaste miejsce zająłem tam na, nie wiem, sześćdziesiąt czy więcej. Pamię- ale ja pamiętam wtedy, bo to chyba się bie- biegło, wiesz, takie w terenie powiedzmy i się biegło, nie pamiętam, z półtora kilometra?
Ja pamiętam.
Wiesz, tak, że nie dużo bardzo, ale też...
No. Pamiętam, jak się z tego wału gdzieś tam spychali, kurna, to było mocne.
Nie, ja pamiętam właśnie, jak to wystarczy, i tam wiesz, właśnie sześćdziesiąt czy sto osób biegło, nie? I wiesz, ja pamiętam jak wszyscy, wiesz, tuba, dzidanie, to było tak, że jakoś biegłeś i tak zakręcałeś po drodze i potem wracałeś tą samą trasą, trasą na metę, nie?
Aha. Mhm.
I chodzi o to, że ja pamiętam jak już, już zakręciła, za teraz już biegnę i, i, i ja już tak ledwo, ledwo i tam chłopy się, wy, wiesz, to wyglądało jak jakaś scena wojny, nie? Oni tam padają, wiesz, turlają się już ze zmęczenia, nie? Ja, a ja wtedy pamiętam na charakterze sobie powiedziałem, nie, dobra, sztywno biegnę dalej, nie? No i dobiegłem.
No i brawo. Pionę we mnie, bo mam z blafa sporo blues. Nie odpalam blanta i tak mam spory zasób słów. Ja i moja banda, w sensie hi-hat, stopa, klej, groove.
Ja tego samego dnia, co nogę złamałem, to chyba trzynaste zająłem. O, street workout, e, robimy street workout.
Tu jest bieg. Street workout robimy? Ty, no w sumie powinienem trening zrobić, dzisiaj nie robiłem, bo mi się chciało.
Do vloga.
Ty, gdzie to się, i gdzie to się zaczyna?
Gdzie to się wchodzi?
Here.
Prawdziwa małpa, proszę państwa.
Wow, wysoko. I co teraz?
No na ryj, nie?
Koniec.
Co?
Na ryj lecisz.
Bo ta lina jest taka, że ja nie, ona mnie nie utrzyma.
To musisz w- zawrócić.
Mm, to ciężko będzie zawrócić.
Tutaj się produkuje legionowskich chamów.
Prawdziwy zawodnik.
Ty, ja mogę?
Teacher, teacher.
Ach, nie.
A to na przykład co to jest? Do czego jest to?
Żeby, no nie wiem, no Spidermana trening.
Na Spidermana?
No. Biegasz po tym, chyba się potem da.
Potem tam.
No.
No nie wiem, czy potem da się wbiec.
Może nie próbujmy. Będzie znowu gira złamana.
Dawaj! Jedziesz! Yeah! Dobre.
Dobre.
Dobrze ci poszło. Zajebiste.
A no.
Zjeżdżalnia.
Zjeżdżalnia, no. Salto, tak?
Ty no, salto?
Gdzie?
I tu. Trzeba wrócić na elegancki boks. Bo już ucho prawie działa. Po pół roku.
Ostatnio spotkałem Gawkę, jak biegał z ekipą z Presuj, presuj ich, presuj ich.
No mówiłeś. Od walki Tyson Fury kontra Oleksandr Usyk nie otrzymałem mojego projektoru od z sekcji Elegancki Box, którą pozdrawiam serdecznie. Ale oddajcie mi projektor za sto pięćdziesiąt złotych.
Jacek Paśnik musi przyjechać zrobić recenzję Błękitnego Centrum.
Co?
Jacek Paśnik musi tu przyjechać.
Jacek Paśnik? Właśnie, no. Jacek Paśnik nie przyjechał, żeby zacząć u Adasia. I Adasia już nie
Łe. Tam jest teraz teren prywatny.
Sako? Jest Sako. Ikony już tam nie ma. Byłeś w nowej ikonie?
No.
Ignacy?
Nie, nie byłem jeszcze. A ty byłeś?
Nie. Tam gdzie jest tatu, to tam jest ikona. No. Włącz nagrywanie, ty.
No włączyłem.
Włączyłeś?
Fajne.
Mocne, nie?
A jak fajna liga, a będę mógł to pożyczyć od ciebie?
No spoko.
Ej, to nie wiedziałem, że ty masz takie coś.
No ostatnio kupiłem.
A jak się z...
Ściągę po prostu.
Nie, to zdecydowanie lepiej ten.
No, ale jak stary skaterski i cały klip nagraliśmy na skateparku.
Przeszkadzam wam? Dziuku! <laughs> Fajne. Jakie długie nogi!
Nie, można nawet krócej nagrać.
Krócej? Nie, dziwną twarz ma taką.
Całość kurwa maszynką.
Ale jest jazz.
Mocno, co?
Wszystkiego nie stać nas, jesteśmy na kanapach Waliganci.
Nie, no cyfrowa to jest.
Co?
Jakie to ma
To jest cyfrowe, to jest na, na płytkę C D. To jest na C D-ka.
Ja pożyczysz mi to?
Znaczy na D V D. No mogę ci potem pożyczyć.
A jutro mi to pożyczysz?
No spoko.
To sobie, a weź pokaż mi to.
Co?
Fajnie to wygląda, ej, zajebiste.
No.
No, bym to pożyczył. To ci przywiozę projektor i to pożyczę, ale fajnie, sobie nie wiem. A w jakie to? To pod... Y...
<laughs> cztery na trzy, ale można też szesnaście na dziewięć zrobić na TikToka, tak.
cztery K. No. A tak trzeba to robić?
No tak, i masz na TikToka.
Pokaż.
Na TikToka? Policja?
Na TikToka?
Bu.
Ej.
Witamy w Waligancie.
Okej.
O, kawiarny!
Co ty, co ty tam robisz?
<laughs>
Zostaw to!
Co, lecimy? Zawijamy się?
Co tam robisz?
Dowiemy się.
Tak.